Cześć kochani, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj jedna z Waszych ulubionych serii, czyli haul szmateksowy, a w nim suknia ślubna z second handu. Zaczynajmy! Zanim jednak przejdziemy do naszego odcinka, pamiętajcie o łapce w górze, jeśli film Wam się spodoba, oraz o subskrypcji. Ok, nie przeciągając, zaczynamy od pierwszej stylizacji, którą mam w tej chwili na sobie. Dzisiaj mam dla Was haul wiosennych sukienek. Zazwyczaj podczas tworzenia tych odcinków zbieram trochę więcej tych rzeczy z kilku miesięcy, z 2 miesięcy, albo i nawet czasami z 3. Z racji na obecną sytuację na całym świecie nie będzie mi dane przez dłuższy czas wybrać się do jakiegoś pobliskiego second handu, więc dzisiaj, jak widzicie, tutaj mamy kilka sukienek, które zaraz Wam zaprezentuję i zgodnie z Waszą prośbą, i już naprawdę wiele tych próśb się pojawiło, ja się absolutnie z tym zgadzam, w pokazywaniu tych ubrań na wieszakach również będzie uczestniczyć moja sylwetka, <laughs> czyli po prostu będę te ubrania zakładać na siebie, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda na mnie. No dobra, wracamy do tego, co mam na sobie. Jest to sukienka, która nie jest do końca w moim stylu, ponieważ gdzieś taki wzór orientalny, który był bardzo modny w zeszłym sezonie, w 2019 roku, nie sięgałam nigdy po takie sukienki, jakoś niekoniecznie przekonywał mnie ten wzór. Ale z racji wiosny i tego, że wszystko budzi się do życia, postanowiłam troszeczkę zmienić swoją garderobę i swoje nawyki w kupowaniu, żeby popróbować ponosić rzeczy, które nie do końca gdzieś tam zawsze wybieram, nie patrzę na nie zazwyczaj w sklepie, chcę mieć coś innego w swojej garderobie, bo zwróciłam uwagę, że mam taką tendencję do kupowania rzeczy podobnych i później wychodzi na to, że w szafie nie mam różnorodnych wzorów, tylko zazwyczaj są to kropki, są to paski, okej, to też jest super, to jest zawsze bezpieczne, ale podczas porządków wiosennych, wkrótce ten odcinek również pojawi się na moim YouTubie Wiosenne Porządki, ale o tym więcej niedługo. To zwróciłam uwagę, wyciągając sukienki letnie, że mam 3 sukienki, które są w grochy, więc trochę to jest takie, wiecie, niepotrzebne. O, to jest dobre słowo. Ja staram się też żyć z duchem eko, kupuję rzeczy z drugiej ręki i nie lubię wydawać za dużo pieniędzy na rzeczy, których potem nie noszę. A skoro mam 3 podobne do siebie sukienki, nie ma absolutnie sensu, żebym je miała w swojej garderobie. Ale to w innym odcinku, dzisiaj o porządkach nie mówimy, wracamy do sukienki. Ona jest o tyle wyjątkowa, że ma długość rękawków 3/4, sięgające do mojego łokcia, więc fajnie, bo zaznacza nam linię talii. I te rękawy są tutaj bufiaste, to jest gorący trend 2020 roku. Jeszcze się nie spotkałam z takimi rękawami. Zazwyczaj te rękawy sięgają naszych nadgarstków. Jest taliowana, zapinana na guziczki. Ona nie jest cięta na prosto, tylko boki ma dłuższe, więc fason też jest bardzo ciekawy. Długość midi, więc fajna dla mojej sylwetki przy moich szerokich biodrach i dość masywnych nogach. Fajnie nas mnie wysmukla. No i to jest moja pierwsza stylizacja. Biga styl i to kosztowało, nie mam już chyba metki, coś około 28 zł. No i teraz tak, następna sukienka, bo dzisiaj głównie będziemy mówić o sukienkach, tak? Kolejna sukienka to bardzo fajny model. Czarna, klasyczna podstawa i na to mamy drobniutkie białe kwiatuszki. Podejrzewam, że są to stokrotki. W zeszłym sezonie chorowałam bardzo na sukienkę w słoneczniki. Udało mi się taką kupić. Pojechaliśmy robić zdjęcia na polu słoneczników, ale nie udały się tak bardzo, jakbym chciała. W tym roku mam nadzieję, że powtórzymy. No i wtedy była też moda właśnie na nie tylko słoneczniki, ale również na stokrotki. W zeszłym roku nie znalazłam fajnego fasonu sukienki dla siebie, w tym roku udało się znaleźć tą. Jest z takiego bardzo śliskiego materiału. Niestety nie ma składu, więc nie mogę Wam powiedzieć, co to jest za materiał, no ale sztuczny, więc właśnie doskonała na wiosnę, nie na lato. Ma dodatkowo paseczek w talii, który można sobie przewiązać i jeszcze dodatkowo tą sylwetkę zaznaczyć, albo można użyć tego paska jako opaski na głowę albo na szyję. No i zobaczmy, jak teraz uda mi się ją dla Was wystylizować. No i tak się prezentuje stylizacja na mnie. Ja pasek sobie przewiązałam tutaj w talii, kokardkę przewiązałam po boku, ale żeby nie zaznaczać tutaj tej strefy brzucha i bioder, możemy również związać sobie to z tyłu. Na głowę wrzuciłam moją opaskę z AliExpress, czarna welurowa z białymi perełkami, która fajnie pasuje do czarno-białej sukienki. Kolczyki koła z perełkami również z AliExpress zostawiłam, bo fajnie pasują do mojej opaski. Tutaj widziałabym jeszcze białe skarpetki i jakieś śmieszne trampki na dole albo botki czarne dla przełamania stylu. Można narzucić na górę na przykład skórzaną ramoneskę i mieć taką rockową stylizację, ale jak będzie ładna pogoda, to możemy spokojnie zostać w samej sukience i na przykład założyć tylko zwykłe białe lub beżowe trampki i cieszyć się słoneczkiem. Mam nadzieję, że już wkrótce będzie taka możliwość, żebyśmy mogli spacerować spokojnie i czerpać z natury to, co najlepsze. Ok, następna sukienka to może nie do końca na wieszaku wygląda zachęcająco. Jeśli chodzi o kwiatowe sukienki, to niestety jest bardzo cienka granica między, jak ja to mówię, babcia style, a modnym stylem. I mnie osobiście ta sukienka bardzo urzekła, ponieważ mam fajny pomysł na wystylizowanie jej i może najfajniej będzie, jak po prostu ją na siebie zarzucę i wtedy sobie o niej więcej porozmawiamy.
No i to jest mój pomysł właśnie na tą sukienkę. Słuchajcie, jak wybieracie się do second handu, no wiadomo, teraz to jest raczej niemożliwe, ale później, jak już to wszystko się w naszym kraju ustabilizuje, jak się wybierzecie do takiego second handu, nie rezygnujcie z rzeczy, które niekoniecznie podobają Wam się na wieszaku. To znaczy, wiecie, często jest tak, przynajmniej ja tak mam, nie wiem jak Wy macie, napiszcie mi w komentarzu, że podoba mi się pewna rzecz, zerkam na nią, oglądam ją na tym wieszaku i oglądam, ale ciągle mi coś nie pasuje. Zabierzcie ją do przymierzalni, dajcie jej szansę, pomyślcie o tym, co macie w domu, z czym możecie to zestawić. Ja, biorąc tą sukienkę do ręki, pierwszą myślą były kolczyki. Są to kolczyki, które wykonałam na potrzeby swojej kolekcji dyplomowej i które szły w pokazach mody. Pomyślałam, że świetnie będzie je zachować, ponieważ sukienki zdążyłam już sprzedać, oddać charytatywnie na licytację. No różne rzeczy się z tymi sukienkami podziały. Jedną zostawiłam na pamiątkę, ale również postanowiłam zostawić i te kolczyki, które świetnie pasują do tych właśnie róż tutaj nadrukowanych na sukience. Sukienka sama w sobie ma z tyłu paski, dzięki którym można się przewiązać w talii i się dodatkowo wyszczuplić. Natomiast ja oczywiście ostatnio wielka fanka różnego kalibru pasków, nie mogłam sobie odmówić i nie założyć tego czerwonego paska. Jedynym jego mankamentem, może nie mankamentem, tylko czymś, czego nie potrafię jeszcze do końca rozwiązać, jest końcówka tego paska. Ja mam dość szczupłą talię, więc mocno muszę się z nią, tym paskiem ścisnąć i zostaje mi tutaj taki duży fragment paska, ja go więc podwijam w ten sposób. Niestety spód jest biały i trochę to widać. Muszę coś wymyśleć, może gdzieś uda się go jakoś obciąć albo coś takiego. Możecie z tego paska oczywiście też zrezygnować, jeśli macie jakąś podobną taką kwiecistą sukienkę, ale możecie też się pobawić właśnie stylem i dodać do tego jakiś pasek. Można do tego założyć kremowe trampki, białe trampki, mogą to być też czerwone szpilki, jeśli chcecie bardziej elegancką, bardziej taką oficjalną stylizację. No i możecie również zaszaleć i postawić na czerwone usta. U mnie już z tą czerwienią byłoby za wiele, więc zostawiam tak, jak jest. No i przejdźmy do następnej stylizacji. Tutaj, aha, ta sukienka chyba 18 zł, jeśli dobrze pamiętam. A jak niedobrze pamiętam, to powinna mieć jeszcze metkę, bo jeszcze nie było tak ciepło, żebym w niej wyszła. Tak, jest metka. 21 zł. Dobra, wracamy do następnej sukienki. Ja i poszukiwanie białych sukienek to długa historia, naprawdę. Bardzo, bardzo długo szukam idealnej białej boho sukienki. Zazwyczaj te sukienki są na ramionczkach i gdzieś tam mam takie w swojej garderobie. Była moda na krótkie sukienki, niestety nie dla mojej sylwetki, więc nigdy mi się nie udało znaleźć odpowiedniej. No i natrafiłam na ten model. On jest co prawda bardzo oversize'owy. Na szczęście ma paski w talii, tutaj z takimi frędzelkami. Można sobie ją spokojnie ściaśnić i dopasować do swojej sylwetki, ale powiem Wam szczerze, że podoba mi się też taki luźny Boho mi się kojarzy właśnie z takimi luźnymi, zwiewnymi fasonami. Fajna gatunkowo, bo jest to bawełna z domieszką czegoś, nie pamiętam czego, zaraz zobaczymy. O ile nie wyszyłam metki, bo ja nauczona przez moją babcię <laughs> wyszywam wszystkie metki, żeby mnie nie drapały. Kiedyś mnie to denerwowało, jak mi wyszywała wszystkie metki. Nie, oczywiście wyszłam. A teraz sama to robię. No i ona kosztowała 20 zł. Jest to marka Mark & Spencer Collection. Fajne rękawy, też takie bufiaste delikatnie i też nie są jakieś super długie, tylko raczej u mnie będą sięgać gdzieś tutaj. No i zaraz zobaczymy, jak ją wystylizuję. No i nie ukrywam, że pierwszy raz założyłam tą sukienkę na siebie razem z Wami i jestem w niej absolutnie zakochana. Tak, teraz wyszła prawda. Konstancja <laughs> często nie mierzy ubrań w second handzie. Ja Wam to osobiście radzę, ale sama czasami tego nie robię. Ale słuchajcie, już się tłumaczę, ponieważ już gdzieś to moje doświadczenie z moją sylwetką i doświadczenie z wchodzeniu na zakupy z moimi klientkami pozwala mi na to, żeby wybierać rzeczy, które nie do końca muszę zmierzyć, ponieważ na przykład ta sukienka jest bardzo oversize'owa i wiedziałam, że będzie mi pasować. No i teraz tak wygląda na luźno. Można by było ją związać tymi paseczkami, ale ja, fanka pasków i przełamywania stylu, oczywiście postawiłabym tutaj na ciężki, skórzany pasek. W ten sposób bym wystylizowała tę sukienkę, tą sukienkę. Można ją oczywiście też wziąć na jakieś letnie wakacje i zostawić po prostu w towarzystwie balerin i na przykład torby koszyczka. Ja na wiosnę proponuję Wam założenie kapelusza albo jakiejś fajnej chustki na głowę, do tego właśnie biała, oversize'owa sukienka w stylu boho, przełamana jakimś ciężkim, fajnym paskiem w talii. Do tego możecie zaszaleć i nawet ubrać botki, wtedy też super to będzie wyglądać. Mogą to być oczywiście także jakieś sportowe buty, białe trampki, chociażby idealne buty na wiosnę. A skoro już przy tych trampkach jestem, to taki malutki przerywnik i pokażę Wam buty, bo dzisiaj owszem pokazuję głównie sukienki, ale udało się także dostać buty. Od kilku sezonów co wiosnę kupuję sobie białe trampki, takie wiecie, z H&M-u albo z jakiejś po prostu, z jakiegoś marketu czy z innej sieciówki za 20-30 zł. Ale co roku te buty są tak naprawdę na straty, bo się bardzo szybko brudzą, niszczą, bo są materiałowe. No i w tym roku postanowiłam, że kupię sobie białe adidasy. No i tam gdzieś oglądałam, wiecie, takie klasyki jak Superstary, ale ciągle mi szkoda takiej kasy na jasne buty, bo ja niestety buty szybko niszczę, a białe to już podejrzewam, że to byłby po prostu moment i już by były do wyrzucenia, a strasznie nie lubię tej mody, to znaczy nie lubię.
Nie przepadam za tą modą właśnie noszenia brudnych butów białych, nawet chyba Conversy zrobiły takie buty, które wyglądają tak jakby na zabrudzone, takie sfatygowane. Ja nie jestem fanką tej mody. No i będąc ostatnio w Biga znalazłam takie trampki, które są beżowe. One nie są z materiału, tylko z jakiegoś takiego tworzywa. I są przeurocze, takie mega romantyczne i mają zamiast sznurówek wstążeczki, więc świetne rozwiązanie dla dziewczyn, które nie przepadają za szpilkami albo dla takich jak ja, dziewczyn, które już nie mogą nosić balerinek płaskich, problemy z kręgosłupem, wiecie, starość te rzeczy. <laughs> Nie no, śmieję się, po prostu już nie noszę takich płaskich balerin. No i postanowiłam kupić sobie po prostu takie beżowe trampki, które świetnie będą pasować właśnie do zwiewnej, wiosennej sukienki. Teraz porozmawiamy sobie o stylizacji, która jest tutaj po mojej lewej stronie i jest to bardziej taka letnia sukienka, ale pomimo wszystko postanowiłam Wam ją pokazać, bo tak jak wspominałam na początku odcinka, ten haul dzisiaj jest bardzo okrojony ze względu na obecną sytuację na całym świecie i tą sukienkę chciałam zachować na haul letni. Ale z drugiej strony czemu nie, można ją także wystylizować wiosennie. Jest to piękna czerwona sukienka i tak jak z białą sukienką, czerwona sukienka letnia to też jest taki must have dla mnie, którego nie potrafiłam przez wiele lat znaleźć. Zazwyczaj te sukienki były albo na ramionczkach, czego raczej unikam, nie przepadam, albo ze sztucznych materiałów nie nadające się na wiosnę czy lato. No i tutaj mamy fajną bawełnianą sukienkę o długości midi. Też w stylu boho, mamy opuszczone ramionka, mamy tutaj fajne pomponiki na rękawkach. Ja jeszcze dodatkowo dorzuciłam oczywiście klasycznie dla podkreślenia talii taki pasek, który też kiedyś w second handzie jakiś czas temu kupiłam i on jest robiony na szydełku. Ona będzie świetnie pasować do jakiegoś takiego meksykańskiego klimatu. Już Wam też wspominałam w którymś z odcinków, że kupując pewne rzeczy często wyobrażam sobie sytuację albo kupuję ubrania na jakieś planowane podróże przyszłościowo. No ta sukienka ewidentnie pasuje mi do wyjazdu jakiegoś tropikalnego, a najlepiej to już w ogóle do Meksyku. Okej, wracamy na nasz wieszak i teraz tak, sprawa ułatwiona trochę dla mnie, bo już miałam okazję mieć tą sukienkę na sobie na moim IGTV. Nie wiem, czy wiecie, ale w piątek pojawił się pierwszy odcinek na moim Instagramie, właśnie na telewizji instagramowej, w którym Wam pokazuję szybkie trzy stylizacje na trzy różne okazje w domu. No i właśnie na jedną z tych okazji miałam założoną tą przepiękną sukienkę. Nie wiem, czy to nie jest jedna z najpiękniejszych sukienek, jakie kiedykolwiek miałam. Rzadko sięgam po takie eleganckie fasony. No to jest ewidentnie sukienka nadająca się na święta, na jakieś wesele spokojnie. Piękna, taka ala satynowa z pomarańczowo-różowymi kwiatami. Guziki są perełkami. Ona była co prawda troszeczkę droższa. Ta kosztowała, którą mam na sobie, chyba 28.
Ta, która tutaj wisi, też około 20 zł, natomiast ta kosztowała 40. No ale jest warta swojej ceny absolutnie. I tutaj na przebitkach teraz widzicie moje filmiki na właśnie IGTV, gdzie pokazywałam tą stylizację, moją propozycję na zbliżającą się Wielkanoc. Jeśli jeszcze mnie tam nie obserwujecie, koniecznie sobie wpiszcie Konstylencja na Instagramie albo zajrzyjcie do opisu na dole, tam znajdziecie linki do moich wszystkich social mediów. No i na tą sukienkę jest wiele sposobów także do wystylizowania. Pomimo tego, że jest ona oryginalna, ma ciekawy print, można ją ubrać do trampek, jak i do szpilek. Może być elegancka, a może być i casualowa. No i tak samo na IGTV pokazywałam Wam ten zestaw złożony z sukienki czarnej z wiązaniami tutaj na dekolcie i wspominałam właśnie tam w tym odcinku na Instagramie, że kiedyś bardzo była duża moda na takie dekolty. Ja gdzieś jestem dalej fanką, więc sięgam często po te fasony i o dziwo w mojej szafie, tak jak kiedyś było bardzo dużo czarnych rzeczy, teraz tych czarnych rzeczy niestety brakuje, więc uzupełniam. No i mamy tą sukienkę, którą zestawiłam z tym przepięknym, kwiecistym kimonem, które kosztowało 18 zł. Ono jest z New Looka, ja je kupiłam w Bidze i można spokojnie to kimono wystylizować także jako sukienkę, na przykład z czerwonymi ustami i z czerwonymi szpilkami. Bardzo kobieco, bardzo czerwono. No i przechodzimy powoli do perełki dzisiejszego odcinka, ale zanim do tego przejdziemy, to wspomnę jeszcze o kilku rzeczach. Na moim kanale na YouTubie teraz pojawiają się częściej odcinki z wiadomych względów. I słuchajcie, ostatni odcinek to DIY, czyli zrób to sam. Pokazuję Wam, jak przerobić jeansowe kurtki. Jeśli siedzicie w domu i te odcinki Wam się podobają, koniecznie je udostępniajcie dalej, żeby więcej osób mogło zrobić coś kreatywnego w domu, bo teraz właśnie jest ten czas, dziewczyny i panowie, jeśli oglądacie, bo oczywiście przerabiać każdy może. Teraz właśnie jest ten czas, żebyśmy poświęcili go troszeczkę na jakieś kreatywne myślenie, na jakiś taki właśnie zmysł artystyczny, jeśli gdzieś go czujecie, albo jeśli nigdy nie próbowaliście, warto spróbować razem ze swoimi dziećmi, same, z partnerem, z partnerką. Koniecznie siądźcie do takich projektów. Zerknijcie na mój ostatni odcinek, zostawiam Wam go tutaj oraz na dole w opisie. Jeśli ten odcinek Wam się także spodoba, to również możecie go udostępnić dalej, bo jeszcze podejrzewam, że trochę czasu posiedzimy w domu, a ja staram się Wam ten czas umilić. No i dobra, oczywiście dalej sprawdzam statystyki i ciągle nie subskrybujecie mojego kanału, więc proszę bardzo, naciskamy teraz czerwony przycisk, czekam. Już? Nacisnęliście? Okej, dobra, nie zatrzymuję Was dłużej, bo napięcie rośnie.
Dobra, żartowałam, przechodzimy dalej. No i słuchajcie, gwóźdź programu. Będąc ostatnio w second handzie jakieś 3 tygodnie temu, znalazłam tak wyjątkową... Nie, to było dawniej, to było przed wyjazdem do Szwajcarii, czyli ponad miesiąc temu. Znalazłam tak wyjątkową rzecz. Często spotyka się suknie ślubne, no nie oszukujmy się, ale są to raczej suknie rodem z lat 70., 80., bufiaste, no już niekoniecznie modne. Ja znalazłam przepiękną suknię, sukienkę, bo to nie jest sukienka ślubna, podejrzewam. Niestety ma wyszyte metki, więc nawet nie mogę sprawdzić, kto jest projektantem, czy jaki sklep stworzył tą sukienkę, którą jak zobaczyłam, pomyślałam, że to jest po prostu idealna sukienka na mój ślub. I pewnie zaraz padną pytania, no dobra Konstancja, ale przecież ty nie lubisz sukienek na ramionczkach cienkich i nie przepadasz za takimi gorsetowymi gdzieś tutaj wycięciami. Otóż, moi mili, wszystko przede mną, tak jak wspominałam wcześniej, zrób to sam. Myślę o małej przeróbce tej sukienki. Dzisiaj Wam pokażę stylizację w niej mniej ślubną, bardziej może rockową, zaraz zobaczymy. Ona mi się też kojarzy bardzo z Madonną i z latami 80., przełomem lat chyba 80. i 90. No ale jeszcze wróćmy do tej sukienki. Jest tutaj gorsetowa góra, mamy zaznaczony biust, mamy zaznaczoną linię talii i mamy długość midi, mega dużo warstw na tafcie, mamy tutaj jakieś takie podszewki jeszcze, mamy tiul dodatkowo, więc świetnie ona prezentuje się na sylwetce. No i jeśli chodzi o ten ślub, bo nad tym się skupmy, nie jest to kreacja do kościoła, raczej myślę o zabawie po północy w stylu retro, ale o tym więcej kiedyś. Nie powiem kiedy, ale na pewno zobaczycie zdjęcia. Dobra, przebieramy się! No i tak wygląda moja stylizacja inspirowana stylem Madonny. Dodałam skórzany czarny pasek z srebrnymi kółeczkami, dodałam jedną czarną skórzaną rękawiczkę, tak zawadiacko. Na górę narzuciłam ramoneskę białą, której chyba Wam nie pokazywałam wcześniej w stylizacji, bo jeszcze jej, z tego co dobrze pamiętam, nie miałam ubranej. Kupiłam ją w Charity Shopie w Katowicach. No i dodałam jeszcze fajny mały akcencik, czyli czarne kocie okulary z takimi delikatnymi dżecikami. No i spokojnie mogę tą sukienkę także wykorzystać na inną okazję, a już wkrótce wykorzystam ją na własnym weselu. Jeśli dzisiejszy odcinek się spodobał, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górze, pamiętajcie o subskrypcji. Widzimy się wkrótce w kolejnym odcinku. To już wszystko na dziś. Do zobaczenia wkrótce. Hej!